Cześć, witajcie kochani w nowym odcinku. Dzisiaj zapraszam Was na nowy haul ubraniowy z Laurelli. Mam tutaj jeszcze letnią kolekcję. To jest ostatni <laughs> odcinek już z letnimi ubraniami, ale właśnie w związku z tym, że dopiero co zaczęła się wyprzedaż, szaleje, teraz jest dwadzieścia pięć procent zniżki, no to skusiłam się na co nieco, więc Wam to wszystko pokażę. Koniecznie dajcie mi znać w komentarzach na dole, którą rzecz, które rzeczy z tego haulu powinnam zostawić w szafie, które Wam się podobają. Pierwszą rzecz mam już na sobie, w związku z tym, że ta spódniczka wydaje mi się, że pochodzi jeszcze z poprzedniej jesiennej kolekcji. Takie mam przeczucie ze względu na to, że jest jednak to taki jesienny vibe. No stwierdziłam, że wskoczę najpierw, ponieważ ona tutaj nie pasuje do tego klimatu letnich ubrań, ale też chciałam Wam pokazać, właśnie szukałam takiej idealnej spódniczki i też szukałam z fajnych sukienek na jesień i na zimę. Takie rzeczy, które będą fajnie wyglądały, wiecie, do ciemnych, takich kryjących czarnych rajstop. No i lubię właśnie takie nosić z jakimiś ciężkimi butami, z jakimiś botkami. Tutaj akurat mam na sobie z mokasynami, to jest mój nowy nabytek, jeszcze się zastanawiam nad nimi, w sensie czy to na pewno mój vibe, ale wydaje mi się, że to fajnie wygląda. I jest to właśnie cudowna spódniczka, właśnie taka typowo jesienna. Troszeczkę się tutaj obawiałam, że będzie dla mnie za krótka, ponieważ wcześniej już miałam kilka spódniczek z Laurelli, w sensie zamówiłam kilka, ale wszystkie okazywały się za krótkie. Tutaj ta długość jest po prostu idealna. Wydaje mi się, że jest dłuższa niż właśnie te inne modele, które wcześniej przymierzałam, ale też jest różnica, wiecie, w materiale. To jest taki grubszy, cięższy materiał, więc nie jest taka to spódnica super zwiewna jak takie typowo letnie, więc może dlatego ten materiał tak, wiecie, bardziej idzie w dół, jest trochę cięższy i ja po prostu czuję większy komfort. No, ale też w przypadku spódniczek, tym bardziej z kryjącymi rajstopami, nie miałabym nic przeciwko, gdyby była właśnie nie tyle za krótka, co po prostu zaraz <laughs> za pośladkami. To jest, słuchajcie, model Naya Gray. Ona oryginalnie kosztowała sto dziewiętnaście złotych, ja ją kupiłam za osiemdziesiąt dziewięć. Wydaje mi się, że to jest naprawdę fajna cena. Połączenie wiskozy z poliestrem i z elastanem. Ma bardzo piękny wzór. Jest to właśnie taka kratka szaro-beżowa, ale jak widzicie z takim małym kontrastem. Jest fajna, delikatna. Jak um, sprawdzałam, fajnie wygląda w połączeniu po prostu z beżem, żeby no, uzyskać taki bardziej monochromatyczny look. Ale ja tutaj, widzicie, połączyłam z białym takim, z białą bluzką, sweterkiem wiązanym i to też wygląda rewelacyjnie. Powiem szczerze, że z tej spódniczki jestem bardzo zadowolona i zdecydowanie zostaję, zostaję w szafie, nawet się nad nią nie zastanawiam. Chociaż rzadko chodzę w spódniczkach, ale mam nadzieję, że to się zmieni. Ta mi się niesamowicie podoba. No, także przechodzimy już tutaj do tej letniej kolekcji, do tych letnich ubrań i zobaczymy, co tak naprawdę będzie tutaj ciekawego. Na pierwszy rzut komplet. Ja już nieraz wspominałam Wam i pokazywałam Wam w tamtym roku, no, że kupiłam kilka kompletów, ponieważ mam już Trzy takie właśnie w swojej kolekcji z tamtego roku. Tutaj mam na sobie zestaw Hawaii Colorful. On normalnie kosztuje dwieście pięćdziesiąt dziewięć złotych, ja go dorwałam za sto dziewięćdziesiąt cztery i to już jest cena za zestaw. Mamy tutaj połączenie wiskozy z lnem, świetny skład i bardzo fajny krój. Tu oczywiście kolory takie typowo letnie, bardzo ożywiające. Do wyboru jest jeszcze odcień taki pomarańczowo-różowy. O tamtym komplecie mówiłam Wam w poprzednim odcinku, w takim mieszanym haulu, który niedawno nagrywałam, że właśnie ten materiał jest praktycznie identyczny jak sukienka Milano, którą niedawno udało mi się dorwać. No, ale stwierdziłam, że skoro mam <laughs> tamtą sukienkę, no to na komplet postawię właśnie w te bardziej takie hawajskie klimaty i takie w sumie roślinkowe klimaty, które bardzo do mnie pasują. Jest to komplet, który składa się z bardzo krótkich spodenek. Jak widzicie, one tak naprawdę kończą mi się zaraz pod pośladkami, ale nie podciągają się ku górze w trakcie noszenia. Także w momencie, kiedy ja mam tak właśnie w talii założone te spodenki, no to one się właśnie cudownie tutaj utrzymują, nic nie podchodzi ku górze, więc pośladki są schowane, no a jednocześnie są to fajne właśnie krótkie spodenki do noszenia na lato. Jeśli chodzi o bluzki, one były troszeczkę inne w tamtym roku. W tym roku jest to troszeczkę inny krój, ponieważ mamy takie od razu gumki na ramionach i tutaj już jest cała góra, cały dekolt odkryty i tak samo tutaj jest takie większe wycięcie jest z tyłu. W tamtym roku właśnie było tutaj trochę więcej materiału, były takie bardziej zabudowane, ale także z takim dużym dekoltem. Podoba mi się zarówno jedna wersja, jak i druga, tym bardziej, że bluzkę wydaje mi się, że taką <laughs> samą, jak i podobną już mam. O, to jest bluzka modelu Dalia, którą kupiłam jakiś czas temu i, i bardzo dobrze mi się nosi. To jest bardzo fajny materiał, właśnie wygląda jak lniany, chociaż mało jest tutaj lnu w składzie, ale ma taką właśnie strukturę charakterystyczną dla lnu. Przepiękny wzór, fajny, ożywiający, wydaje mi się, że totalnie moje kolory, może niekoniecznie teraz do tych lekko różowych włosów, ale faktycznie jak już wrócę do tego jaśniutkiego blondu, to będzie to idealny komplet. Ja mam tutaj rozmiar L na sobie, spodenki są idealne, nawet dobre by były większe, ponieważ wtedy po prostu były luź-, byłyby luźniejsze, a tak to one są idealne na długość, właśnie tak, żebym założyła sobie w talii i jest trochę luzu, ale właśnie większe też by wypadały fajnie. Jeśli chodzi o bluzkę, to mam wrażenie, że tutaj znacznie lepiej wyglądałaby M K, ponieważ jak możecie zobaczyć z tyłu, ja mam tutaj strasznie dużo luzu, jak się wyprostuję, to tutaj ten materiał się wręcz majta i no wiecie, ja samym wiązaniem tutaj nie jestem w stanie tego materiału zebrać i tak dziwnie się czuję z takim luzem <laughs> na plecach, no ale niestety one są sprzedawane, wiecie, w komplecie, a nie jako pojedyncze sztuki, no ponieważ wtedy właśnie by można było sobie tak dobrać idealnie pod siebie, no ponieważ wszystko zależy od tego, jaki mamy biust, jaki mamy kształty. No ja mam akurat dużo centymetrów w biodrach, więc tutaj potrzebuję właśnie większych rozmiarów, A mimo wielu <laughs> centymetrów w biuście, to jak widzicie, ta L-ka wypada luźno i M-ka byłaby znacznie lepsza. Nie pamiętam, jaki mam rozmiar z tej bluzki Dalia, ale tam jest troszeczkę inny materiał, może inaczej się układa i tego luzu nie czułam, ale tak czy inaczej jest to bardzo fajny komplet, mega mi się podoba, tamten właśnie kolorystycznie, ten drugi też wypada super, także koniecznie zajrzyjcie na stronę, jeśli Wam się podoba, dopóki jeszcze są na stronie, ponieważ już widziałam, że jedna sukienka z tego haulu się wyprzedała w tym czasie, odkąd zrobiłam zamówienie, a ten film nagrywam, więc nie wszystko może być jeszcze dostępne niestety. Nie to nagrywam, ale tak to wygląda w trakcie wyprzedaży, także nie przedłużam dalej, przechodzimy do kolejnej rzeczy. Jestem świadoma, że te dwie rzeczy do siebie totalnie nie pasują, musicie mi wybaczyć, ale chciałam Wam na szybko pokazać tylko tę bluzkę. Już nieraz pokazywałam Wam właśnie bluzkę o modelu Isla, a to dlatego, że mam dwie takie w szafie, zarówno w takim ostrym pomarańczowym kolorze, jak i um, taka w kwiaty. A teraz jeszcze doszła ta różowa i wygląda po prostu obłędnie. To jest taki chłodny róż, który wpada troszeczkę, mam wrażenie, w fioletowe tony, takie liliowe tony i prezentuje się naprawdę cudownie. Ja już miałam na nią oko trochę wcześniej, a teraz jeszcze jak zobaczyłam, że obejmuje właśnie tę bluzkę promocję, no to oczywiście od razu wrzuciłam do koszyka. Kosztowała mnie sto trzydzieści cztery złote, normalnie kosztuje sto siedemdziesiąt dziewięć, to jest model one size i jak widzicie jest bardzo <laughs> dobra na mnie. Wydaje mi się, że osoby, które mają większy rozmiar niż ja, to już mogłyby się w niej nie czuć komfortowo, w sensie już by była albo zbyt opięta, albo zbyt mała, no ale tak do czterdziestki spokojnie możecie śmiało kupować właśnie ten model bluzki, a na tych zdjęciach, które wyświetlają się z boku, możecie zobaczyć, jak ta bluzka wygląda na osobie o rozmiarze trzydzieści cztery, tak mi się wydaje, że no właśnie Laura nosi rozmiar trzydzieści cztery X S i wygląda zarówno dobrze właśnie na osobach o trochę większych rozmiarach, ale także o, o mniejszych. Świetny skład, ponieważ jest to głównie wiskoza z trzy procent poliestrem, więc prawie go tutaj nie ma. Ma taką delikatną strukturę, to jest taki właśnie materiał już grubszy, taki bardziej premium, mam wrażenie. Pasuje do, wiele, do wielu rzeczy i fajnie się nosi właśnie zarówno do shortów te bluzki, ponieważ one są przewiewne i bardzo komfortowe do noszenia także w upały, no ale także właśnie do dłuższych spodni, czy eleganckich bardziej, czy po prostu takich jeansów. To jest właśnie fajna rzecz do posiadania w szafie, dlatego na pewno ta trzecia zostaje w szafie i to pewnie nie będzie ostatnia. Ta sukienka, jak tylko do mnie przyszła, wyjęłam ją z opakowania, byłam przekonana, że będzie stanowczo dla mnie za krótka, no, ponieważ taka się wydawała na wieszaku znacznie krótsza niż tutaj pozostałe, a okazuje się, że wcale nie jest taka krótka, jest to idealna długość jak dla mnie, do mojego wzrostu. Ja mam dla przypomnienia metr siedemdziesiąt trzy, wszystkie moje wymiary znajdziecie na dole w opisie. Jest to sukienka Nellie Roses, ona kosztuje normalnie dwieście pięćdziesiąt dziewięć złotych, ja za nią zapłaciłam sto dziewięćdziesiąt cztery. Ma przepiękny wzór, ponieważ jest to błękit właśnie w kwiaty i tutaj jest połączenie takiego beżu, moreli, lekkiego różu. Bardzo dobrze się w niej czuję. Jest to taka typowo zwiewna letnia sukienka. Mamy tutaj na górze marszczenie, które idealnie się dopasowuje do biustu.
taką uroczą falbankę na górze, ramionczkę, które sobie sami tutaj wiążemy, więc możemy sobie na idealną długość zawiązać, a też możemy nosić spokojnie bez, ponieważ takie marszczenia sprawiają, że one, jak się dobrze <laughs> dobierze rozmiar, tutaj wszystko się trzyma idealnie w biuście, więc możemy zarówno nosić taką sukienkę bez biustonosza, jeśli chcemy, ale też właśnie takie ramionczka możemy, wiecie, obciąć lub schować pod spodem. I tutaj jest jeszcze taka dodatkowa falbanka na dole, tak prezentuje się z tyłu, bardzo ładnie wygląda. No i tak jak widzę, no to ja ze względu na swój biust mam tak dosyć wysoko w talii zakończone, zakończone tutaj to łączenie, zaraz pod biustem właściwie, a na zdjęciach na Laurze widzę, że ona ma znacznie niżej właśnie w talii, ale to będzie zależało od tego właśnie, czy macie większy biust, czy nie, ponieważ wtedy ja tak mam, że właśnie z marszczeniami, czy we wszelkich crop topach one są wszystkie tak tuż pod biust, a na mniejszym biuście to inaczej się zupełnie rozkłada. Bardzo lubię takie sukienki, więc zastanowię się, czy potrzebuję kolejnej w swojej szafie, ponieważ mam już kilka tego typu właśnie z H and M-u, co wrzucałam Wam kilka miesięcy temu filmik z sukienkami właśnie z tego sklepu, więc zastanowię się, ale zarówno składowo jest super, ponieważ jest to stuprocentowa wiskoza i bardzo podoba mi się wzór, więc być może zostanie w szafie. Też fajnie tutaj wygląda w talii, ponieważ mam wrażenie, że wyszczuplam, że jakoś tak konkretnie nie podkreśla talii, jak niektóre sukienki, ale tutaj ładnie wszystko wyszczupla, więc wygląda naprawdę fajnie. Następnie sukienka kimono, jest to model Bollywood. Ma przepiękne kolory, bardzo spodobało mi się to połączenie kolorystyczne różnych odcieni różu z zielonym, według mnie wygląda to naprawdę fajnie. Co prawda trochę tak piżamowo mam wrażenie, trochę się czuję, jakbym była w takim, wiecie, fajnym satynowym szlafroku, więc zastanawiam się tutaj, czy to wygląda rzeczywiście fajnie, czy może niekoniecznie. Podoba mi się ten wzór, ale faktycznie jest to taki lekko piżamowy materiał. Sukienka jest po prostu tak na zakładkę, bez żadnego przepinania materiału, to jest po prostu właśnie takie kimono i dodatkowo mamy pasek, możemy sobie związać w dowolnym miejscu. Ja sobie tutaj związałam z lewej strony, więc tak samo możecie sobie zamknąć jakby dekolt w odpowiednim dla Was miejscu, bardziej ścisnąć lub zrobić delikatną wersję, możecie sobie nawet ją wziąć do góry i tak, wiecie, wywinąć, tak żeby tutaj po prostu była luźniejsza, a tu krótsza. Tutaj serio jest duża dowolność, jeśli chodzi o wiązanie. Ma luźne, takie, widzicie, szersze rękawy, ale ze względu na to, że ten materiał jest bardzo cienki, taki lejący, no to faktycznie mi to w żaden sposób nie przeszkadza. Ja zazwyczaj nie przypadam właśnie za jakimiś rozszerzonymi rękawami czy takimi luźnymi, no, ponieważ przeszkadza mi ten materiał, ale tutaj jest taki przyjemny, otulający, więc tutaj absolutnie nie. I jak widzicie, długość też jest super, ponieważ jest u mnie tak dziesięć centymetrów przed kolano, więc jest naprawdę świetna długość. Także nad tą sukienką na pewno się zastanowię. Kosztowała mnie sto trzydzieści cztery złote, była przeceniona ze stu siedemdziesięciu dziewięciu złotych, a jej skład to stuprocentowa wiskoza. Jest to haul z wyprzedaży, ale faktycznie kilka rzeczy nie było objętych promocją, dokładniej nowości, tak jak właśnie ta sukienka. Jest to sukienka Katrin Flowers, niemalże identyczny krój, ponieważ różni się tylko tym, że tutaj na rękawach są gumki, a nie jest to luźny rękawik. Tak to tutaj krój jest dokładnie taki sam jak właśnie w poprzedniej. Cenowo wypada za sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, skład ma dokładnie ten sam, ma przepiękne kolory, jeśli chodzi o tutaj o ten materiał, ponieważ jest to taki ładny odcień biszkoptowy, właśnie w różne kwiaty, różne kolory i wygląda to naprawdę super. Jest to taki ładny, ożywiający kolor. Bardzo mi się podoba to zestawienie, to już nie mam takiego wrażenia, wiecie, piżamowego czy szlafrokowego, ponieważ tutaj po prostu są bardziej żywe odcienie, a nie takie właśnie stonowane, tak jak w tamtym kimono. Bardzo mi się podoba, także nad tą sukienką zdecydowanie się zastanowię. Powiedzcie mi, że nie tylko ja zakochałam się w tym materiale. Jest po prostu przepiękny i mam nadzieję, że więcej właśnie rzeczy na stronie pojawi się właśnie z tego materiału. To też jest nowość, też nie przeceniona niestety. Sukienka Vivia Flowers kosztowała dwieście pięćdziesiąt dziewięć złotych, to też jest stuprocentowa wiskoza. Mam wrażenie, że troszeczkę jest grubszy ten materiał, ale to może złudzenie, ale ma nie dość, że przepiękne kolory, to te kwiaty wyglądają naprawdę cudownie, mimo że taki bardzo powtarzający się wzór, to czuję się w tej sukience naprawdę rewelacyjnie. Bardzo podobny model do tej błękitnej. Nie jest to to samo, ale właśnie ta góra, wiecie, jest niemalże identyczna. Mamy tutaj właśnie to marszczenie, falbankę na górze. Tutaj zdecydowanie grubsze ramionczka, bardzo dużo materiału, więc możemy sobie tutaj dowolnie zawiązać i też jakoś przewiązać może na szyi. W sumie można spróbować. No i długość, jak widzicie, już jest taka konkretna. Ja jestem w takich sandałkach na obcasie i jak widzicie, jest praktycznie tuż nad nimi, taka połowa łydki mniej więcej troszeczkę niżej. Bardzo fajnie wygląda i ładnie właśnie wygląda do obcasów, tak w bardziej eleganckiej wersji. Ja jestem zachwycona, nie wiem jak wy, bardzo mi się podoba. Niesamowicie ważna rzecz, którą muszę dodać, ta sukienka, słuchajcie, ma kieszeń. Uwielbiam. I jeszcze one są naprawdę takie głębokie. No tutaj to wycięcie może nie jest zbyt duże, ale słuchajcie, cała dłoń mi się tutaj bez problemu mieści i to jest super. Taka mała rzecz cieszy. Nie miałam jeszcze żadnej takiej obcisłej sukienki z Laurelli, więc byłam ciekawa, jak będzie leżała, więc stwierdziłam, że spróbuję z tą. Może ten materiał to nie było nic takiego, co mnie zachwyciło od samego początku, jak patrzyłam na zdjęciach na stronie, ale jak widzę na żywo, nie dość, że właśnie ten materiał już <laughs> zaczął mi się podobać, to jeszcze ona tak przepięknie leży, no jest cudowna. Kosztowała mnie sto trzydzieści cztery złote, była przeceniona ze stu siedemdziesięciu dziewięciu. Niestety jest już niedostępna na stronie, być może jeśli macie na nią ochotę, to Próbujcie na grupie na Facebooku Laurelli, bo można tam znaleźć fajne perełki. Długość, jak widzicie, jest identyczna jak w poprzedniej sukience, z tym, że ta ma takie fajne rozcięcie na nogę. Bardzo takie ładne, klasyczne, eleganckie, nie za wysoko jest to rozcięcie. Mamy tutaj oczywiście z tyłu suwak, jest idealnie tutaj przylegająca, jak widzicie, wygląda super, a jednocześnie za bardzo nie podkreśla tutaj brzucha. Przede wszystkim podoba mi się za dekolt. Tutaj mamy, wiecie, takie ala miseczki, które oczywiście w moim przypadku nie są tam, gdzie powinny, ponieważ tak mniej więcej w jednym, tu mi się kończy biust, a tu się kończy ta miseczka, ale tak czy inaczej wygląda to moim zdaniem ładnie. Mam akurat na sobie biustonosz typu push-up, więc ładnie tutaj jest ten dekolt w tym momencie wyeksponowany właśnie w tej sukience. Mamy tutaj takie krótkie rękawki, które mają gumkę właśnie w tym miejscu, więc to jest taka mini falbanka, ale trochę podciągają się ku górze. No według mnie wygląda fajnie ten materiał, także dajcie mi znać, co sądzicie o tej sukience. Swoją drogą te kolczyki, które mam na sobie, czyli takie koła, to jest model Luna swoją drogą, więc tym bardziej musiałam kupić. Też są z wyprzedaży z Laurelli. Kupiłam za niecałe sto złotych, normalnie chyba sto czterdzieści kosztowały, jakoś tak. Są cudowne, one są srebrne, pozłacane i co chciałam Wam powiedzieć, to wydawało mi się, wcześniej nie, nie kupiłam, nie przyglądałam się w ogóle tej biżuterii, ponieważ myślałam, że one są z takiego klasycznego żółtego złota. A okazuje się, że to jest coś bardziej na pograniczu, właśnie bardziej w stronę różowego złota, bardzo ładny, taki fajny kolorek, nie, nie jest żółty, więc bardzo mi się podoba i rewelacyjnie wyglądają. Zamówiłam kilka par kolczyków i jeszcze zastanawiam się nad resztą, ale te bardzo mi się podobają. To już było, słuchajcie, wszystko w tym haulu. Dajcie mi znać, co myślicie o tych rzeczach. I czasami coś może kupiliście na wyprzedażach w Laurelli albo czy czyhacie na nową kolekcję. Już um, sama mi samej wpadło już kilka rzeczy w oko z nowości, a zobaczymy, co będzie jeszcze dalej, ponieważ jednak te nowości są rozłożone w czasie, więc zobaczymy, ile faktycznie rzeczy wpadnie do koszyka właśnie tej jesieni i zimy. Dziękuję Wam za oglądanie, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!